Intencją referatu jest przedstawienie wybranych aspektów politycznej, społecznej i kulturalnej roli magnaterii u schyłku istnienia I Rzeczypospolitej. Ze względu na bardzo ograniczony czas wypowiedzi przy tak szeroko zakrojonej problematyce, szczególną uwagę poświęcę kwestiom podejmowania przez znaczących przedstawicieli tej warstwy zadań publicznych związanych z rozwojem nauki i kultury, a inspirowanych poczuciem kryzysu polsko-litewskiego państwa. Jest oczywiste, że można tu przytoczyć jedynie pojedyncze przykłady i zaakcentować pewne, może mniej czasem dostrzegane cechy omawianego zagadnienia. Ze względu na postać Anny Jabłonowskiej będę starał się odnosić przede wszystkim do osób z bliskiego jej kręgu, uwzględniając zwłaszcza jej ojczyma Józefa Aleksandra Jabłonowskiego. Ograniczę się do czasów od schyłku panowania Augusta III do końca lat 70., a więc okresu, w którym formowała się osobowość pani na Siemiatyczach i Kocku i na dobre rozpoczęła jej działalność naukowa, kolekcjonerska, ekonomiczna, społeczna, charytatywna. Wydaje się, że zbyt często analizujemy aktywność reprezentantów tej wpływowej grupy społecznej jednostkowo, w sposób zbyt mało kompleksowy, oddzielając sprawy polityczne od mecenatu kulturalnego, ambicji kolekcjonerskich i intelektualnych, spraw majątkowych, poglądów na kwestie społeczne, ekonomiczne, pełnionej roli w ramach środowiska rodzinnego, towarzyskiego, funkcjonowania kręgu klientalnego, nietożsamego przecież w sprawach politycznych i uczonych. Produktywność takiego ujęcia pokazuje monografia Andrzeja Betleja, dzięki której możemy zobaczyć m.in. swoistość, koherentność działalności wojewody nowogródzkiego Józefa Aleksandra Jabłonowskiego na różnych polach, a w szczególności wyraźne zależności pomiędzy mecenatem artystycznym, kolekcjonerstwem, publikacjami, kwerendami badawczymi, zamówieniami na uczone usługi, kwestiami interesów rodowych, polityki wewnętrznej, działalnością fundacyjną, czy nawet ceremoniałem dworskim. Takie podejście jest oczywiście trudne, wymaga nierzadko szerokich kompetencji badawczych i rozbudowanej kwerendy. Pewnie jeszcze trudniejsza i budząca większe kontrowersje jest próba poszukiwania jakichś wspólnych grupowych, pokoleniowych cech elit magnackich w dynamicznych czasach schyłku ancien reżimu i upadku Rzeczypospolitej. Mimo wszystko warto jednak próbować. Aby uświadomić sobie, jak daleko mogły wówczas sięgać związki pomiędzy różnymi sferami życia przedstawicieli ówczesnej elity politycznej kraju, odwołam się do przykładu chyba najbardziej osobliwego, a dotyczącego także księcia wojewody. Oglądając jego bogatą spuściznę rękopiśmienną, natrafiłem na wzmiankę o projekcie obszernego dzieła Rapport entre le Royaume de France et de Pologne. Trzeba zaznaczyć, że tą tematyką Jabłonowski interesował się przynajmniej od schyłku lat 50. Konsultował w tej sprawie ze swoimi uczonymi korespondentami, chwalił zebranymi materiałami, wynikami kwerend badawczych. Na przykład Pliny poszukiwał śladów obecności Kazimierza Odnowiciela.
Raport można uznać za rozwinięcie wątków, które pojawiły się już w wielokrotnie przerabianym i przedrukowywanym L'Empire des Sarmates, gdzie uczony magnat podkreślał bliskie pokrewieństwo Słowian Sarmatów z Frankami, pochodzącymi jak wszystkie narody północy od Scytów, a także podobieństwo ich cech narodowych. Na podstawie materiałów Jabłonowskiego niejaki pan de Jonsac miał przygotować 4 tomy po 300 stron każdy według wytycznych księcia i pod jego nadzorem. Wzmianki źródłowe, przygotowana karta tytułowa, fragmenty tekstu, także w wersji czystopisowej z uwagami Jabłonowskiego, pozwalają na zaskakujące wnioski. Po pierwsze, widać, że projekt tej okazałej wersji łączy się ściśle z rokiem 1773, a Jabłonowski jego sens uzależniał od międzynarodowej sytuacji politycznej. Pisał, że jeżeli zostanie podpisany pokój w wojnie rosyjsko-tureckiej, dzieło stanie się bezużyteczne. Nalegał na pośpiech, przestrzegał. Il faut écrire avec la précaution pour que notre livre soit bienvenu. Polecając, by także o Henryku Walezym na tronie polskim nie pisać źle. Przypomnijmy, że książę, wspierając konfederatów barskich, uważał się za głównego informatora ministra Etienne François de Choiseula o ich działaniach, a gdy zgłosił oficjalny akces do Konfederacji, zastrzegał, że nie będzie działał wbrew Francji. Tak więc możemy domniemywać, że w zamyśle Jabłonowskiego dzieło bliskości obu królestw, o historycznych więziach polsko-francuskich, napisane po francusku i wydane w Lipsku, miało doprowadzić do rzeczywistego zaangażowania mocarstwowej Francji w obronę suwerenności Rzeczypospolitej. Ostatecznie zlecenie dla pana de Jonsaca nakierowane zostało na wzmocnienie prestiżu rodu i przypomnienie jego zasług dla Rzeczpospolitej oraz niezaspokojonych roszczeń. Kwota obliczona to 9 milionów złotych. To opublikowana po francusku w Lipsku z datą 74, czterotomowa biografia hetmana Stanisława Jana Jabłonowskiego. Nie udało się niestety rozwikłać zagadki tajemniczego pana de Jonsac. Pewne poszlaki wskazywałyby na znajdującego się od dawna w kręgu mecenatu księcia Prysa de Varii, choć przeczą temu na przykład wyrażone w dziele poglądy na przeszłość Polski oraz koncepcje historiozoficzne i polityczne. Zwróćmy uwagę, jak niezwykła rola sprawcza przypisana jest tutaj historii. To jednak specyficznie pojmowana przeszłość, której nic nie oddziela od teraźniejszości. To nie przeszłość bezpowrotnie miniona, lecz wizja historii nadal żywej, dziejącej się, którą nie tylko można kreować wstecz, ale też modyfikować na bieżąco, oddziałując na aktualne problemy życia publicznego, a nawet politykę międzynarodową. Wyraźnie widać te kwestie na przykładzie inicjowanych przez przedstawicieli ówczesnych elit edycji z zakresu prawa, dziedziny, która w Rzeczypospolitej miała z natury swej charakter historyczny, zwłaszcza w zakresie prawa publicznego. Publikowanie źródeł, opracowań historycznych lub historyczno-prawnych objaśniających genezę jakiejś instytucji czy normy lub obyczaju, utożsamiano więc poznanie jej prawdziwej natury i wyjaśnieniem odwiecznych reguł funkcjonowania. Spory kompetencyjne między osobami, rodami czy instytucjami często polegały na szermowaniu wypisami z rozmaitych przekazów historycznych. Dokumenty z dawnej nawet przeszłości decydowały o aktualnym stanie prawnym. Nic więc dziwnego, że publikacje źródłoznawcze na temat uprawnień poszczególnych urzędów lub ogólniejszych norm prawnych towarzyszyły każdemu większemu konfliktowi politycznemu Rzeczypospolitej połowy XVIII wieku, takiemu jak transakcja kolbuszowska, spór o Rokitno lub o dziesięciny na Mazowszu. Dotyczy to także kwestii wykraczających poza same konflikty wewnętrzne, czego przykładem może być sprawa obsady tronu kurlandzkiego, która uruchomiła szereg publikacji, w tym także reedycji dzieł historycznych oraz edycji źródeł prawa międzynarodowego. W korespondencji zachowały się ślady konstruowania takich bieżących akcji przez wpływowe osobistości. Marszałek Wielki Koronny Franciszek Bieliński w sobotę rano, bliżej niego określonego dnia, w specjalnym bileciku prosił o źródłowe argumenty na rzecz tezy o podległości księży publicznemu świeckiemu porządkowi. Józef Stanisław Sapieha, biskup koadiutor wileński i referendarz Wielki Koronny w 1954 roku zwracał się do swego koronnego odpowiednika Józefa Andrzeja Załuskiego, aby ten niby to bez wiadomości naszej anonimowo opublikował dysertację broniącą prerogatyw urzędu referendarskiego. Świadomość kryzysu państwa skłaniała elity do poszukiwań rozwiązań, ale jednak w ramach odwiecznego porządku sarmackiego świata, dla oparcia instytucji na sprawdzonych i trwałych podstawach, przywrócenia dawnych dobrych obyczajów, praw, cnót oraz zapomnianych obywatelskich postaw. Wynikała stąd potrzeba rekapitulacji wiarygodnego opisu współczesności, a zwłaszcza zgromadzenia i uporządkowania wiedzy o stanie kraju. Wokół braci Załuckich inicjatywy monumentalnych przedsięwzięć edytorskich, jak Volumina Legum czy Kodeks dyplomatyczny Macieja Dogiela. Dzisiejszego czytelnika zaskoczyć może nacisk na formalno-prawną stronę prezentowanych tam zagadnień. Na przykład w kodeksie Dogiela znajduje się uwaga, że pakt Fryderyka Wilhelma z Karolem Gustawem nie powinien być uwzględniony, został bowiem anulowany przez pokój w Oliwie. W traktatowym opisie granic Rzeczypospolitej wydawca świadomie pomijał nieratyfikowany pokój Grzymułtowskiego. Znane są perypetie PR-ów związane z umieszczeniem w tomie szóstym Volumina Legum aktu antysapieżyńskiej Konfederacji w Wolkiennikach. Przeciw edycji protestowali nie tylko Sapiehowie, w pamfletach domagano się, aby opublikowany tekst został zatwierdzony przez Konstytucję Sejmową. PR-zy zdecydowali się na publiczną odpowiedź pod tytułem Apologia przedrukowanego pro utilitate publica voluminis legum, w której zwracali uwagę na bezsensowność aprobowania konstytucji już aprobowanej.
Ten tok myślenia tłumaczy, dlaczego nie podjęto systematycznego wysiłku na rzecz archiwalnego uzupełnienia lub skorygowania zgromadzonego zbioru druków sejmowych. W przywołanych wyżej przykładach rola magnackich preceptorów ogranicza się do inicjatywy, organizowania wsparcia finansowego, pomocy w zbieraniu materiałów. Wykonawcami zaś byli zakonnicy i ludzie z pióra z ich klientalnego kręgu, w tym przypadku pijarzy warszawscy, bowiem mieli oni specjalne przywileje w zakresie publikacji prawnych. Taki podział ról nie oznaczał braku nadzoru. Prymas Władysław Łubieński podczas Rady Senatu 25 października 1962 roku, polecając prace edytorskie Wawrzyńca Mitzlera de Kolo szczodrobliwości senatorów, dodawał, że nie powinny ukazywać się bez cenzury i odpowiedniej aprobacji. Także sprawy dotyczące kodeksu Dogiela rozważano podczas rad Senatu, udzielając nie tylko pomocy finansowej, lecz również wyrażając zgodę na korzystanie z archiwów publicznych oraz rozważając kwestie poprawności rękopisu. Marszałek Wielki Koronny Jan Małachowski w liście do Załuskiego z 1961 roku bronił wydawcę łacińskiej kolekcji historyków polskich. Ten człowiek nie zgrzeszył malitiozę, ale w tym, że powinien był ad superiores in materia status się odezwać. Warto więc pamiętać, że część ówczesnych przedsięwzięć w sferze kultury narodowej była bezpośrednim skutkiem zamówień, zleceń przedstawicieli elit politycznych. Dla schyłku panowania Augusta III charakterystyczne są takiej właśnie proweniencji opracowania dziejów urzędów i instytucji związanych z osobą i ambicjami preceptorów. Jabłonowski, gdy został wojewodą nowogródzkim, zlecił jezuicie Józefowi Parzowskiemu, prefektowi szkół i biblioteki w tamtejszym kolegium, sporządzenie opisu historycznego Nowogródka i województwa niegdyś Księstwa Nowogródzkiego. Starania o urząd hetmana wiązały się natomiast z ogłoszeniem pod własnym nazwiskiem księcia dzieła o 12 sławnych hetmanach Rzeczypospolitej, której autor między innymi próbuje zsumować wiedzę o uprawnieniach hetmanów i podaje uzupełniony w stosunku do dotychczasowej literatury wykaz dowódców wojskowych, począwszy od legendarnych czasów z podziałem na niedożywotnich, nadwornych, regimentarzy, wreszcie hetmanów dożywotnich. W tych ramach zamieszczono też ekscerpt z konstytucji o hetmanach, o wojsku i żołnierzach, obejmujący okres od 1747 do 1717, a także pełny tekst artykułów hetmańskich 1609. W tymże samym roku, 54 w drukarni niesieckiej pod auspicjami hetmana wielkiego litewskiego Michała Kazimierza Radziwiłła wydrukowano artykuły wojenne powagą Rzeczypospolitej królów polskich i hetmanów Wielkiego Księstwa Litewskiego różnymi czasów ustanowione.
Przeglądając pod takim kątem ówczesne publikacje, odtworzyć możemy katalog spraw interesujących elity kraju, ważnych w ich mniemaniu dla narodu politycznego Rzeczypospolitej. Wśród nich zwraca uwagę motyw obrony sarmackiego świata przed inwidią i pomówieniami obcych. <clears throat> Często w kwestiach na pierwszy rzut oka dawno przebrzmiałych, jak na przykład niezależność wczesnopiastowskiej monarchii od cesarstwa. W kodeksie dyplomatycznym mamy polemikę w tej sprawie ze sławnym Hermanem Conringiem, a także Melchiorem Goldastem von Heimenfeld. W tejże sprawie obszernie wypowiadał się też Jabłonowski w L'Empire des Sarmates w rozdziale 8 La Sarmatie aujourd'hui la Pologne n'a jamais été subjugée. W 1767 roku w Warszawie jezuita Stanisław Jaworski opublikował pod auspicjami Józefa Andrzeja Załuskiego rozprawę pod tytułem Specimina Literaria Laborum in Rei Publice Orthodoxe, gdzie między innymi obalał tezy Wolfa von Steinwera, który zestawiwszy relacje kronikarzy tytułujących Bolesława Chrobrego księciem, poddawał w wątpliwość fakt koronacji, a w konsekwencji uznawał go za cesarskiego lennika. Już w 1948 roku w Pradze i Ołomuńcu Jabłonowski czytał autorów czeskich, cytuję, szarpiących Polskę i Polaków sławę. Tymczasem od czasów Kromera, który polemizował z Wacławem Hajkiem z Liboczan, nikt nie kontynuował takiej obrony, czemu księże się dziwił, szykując swoją odpowiedź w L'Empire i dodawał: Il faut cela pour l'honneur de la nation. L'on nous attaque et il semble que personne n'est capable d'y répondre. Obrona sarmackiego świata przed zazdrosnymi o prawa i wolności cudzoziemcami miała być zresztą głównym motywem podjęcia jego samodzielnych, żmudnych badań nad dziejami Imperium Sarmatów, czego dowiadujemy się z przedmowy do pierwszej edycji dzieła. Tego rodzaju obrona dotyczyła również kwestii wyznaniowych, przykładem publikacji jezuity Jana Czakowskiego z kręgu Józefa Stanisława Sapiehy. Kolejny wątek stanowią Awulsa, prowincje niegdyś stanowiące część państwa. Stąd na przykład zaskakująca popularność dziejów w Koronie Polskiej Łukasza Górnickiego w połowie XVIII stulecia, przedrukowanych dwukrotnie w Warszawie w krótkim odstępie czasu oraz szczegółowo omówionych po francusku w Journal Littéraire de Pologne. Kluczem okazują się dołączone do wydania z 1954 roku pretensje i interesa Polski do postronnych potencyi i tych do Polski z książki Jana Ruseta przetłumaczone. Dodatek ten z przedmową Załuskiego opublikowano również osobno u warszawskich pijarów. Tłumaczem był marszałek wielki koronny Franciszek Biliński, który sfinansował ponowną edycję Górnickiego. Uważna lektura nie pozostawia wątpliwości, że zasadniczym powodem tych wydań są prawa Rzeczypospolitej do Inflant, a w szczególności do Kurlandii.
Dla okresu od Bezkrólewia po Augustie III do pierwszego rozbioru włącznie istotnym tematem jest tytulatura władców moskiewskich, rosyjskich. Tom drugi zbioru dziejopisów polskich zawiera kronikę Macieja Stryjkowskiego uzupełnioną o przegląd dziejów Rosji w ujęciu Jacques'a Lacombe'a z uwagami jezuity Karola Wyrwicza. Najobszerniejsza, wiodąca jest uwaga ostatnia, poświęcona tytulaturze władców Moskwy i stosunku dworów europejskich do przyjęcia przez Piotra I tytułu cesarskiego. Rzeczpospolita uznała ten tytuł w zamian za gwarancję nienaruszalności terytorium kraju. Cytuję. Warunki pełnomocnych ministrów swych umacniając, Katarzyna II listem dyplomatycznym ręką swoją własną podpisanym i pieczęcią cesarską obwarowanym wszystko to potwierdziła, co stanom Rzeczypospolitej było obiecane i od stanów życzono. Wtedy dopiero naród zgromadzony na szczęśliwą najsilniejszego Stanisława Augusta lekcję, monarchom rosyjskim tytuł cesarski przyznał. Kwestię tej tytulatury w dobie Sejmu Rozbiorowego szczegółowo roztrząsał także Feliks Łojko. Obszerna rozprawa ta nie pozostała nieukończona w rękopisie, prawdopodobnie dlatego, że dwór petersburski nie użył takiej argumentacji historycznej, uzasadniając zabór ziem Rzeczypospolitej. Uformowanie koncepcji zbioru dziejopisów polskich, gromadzenie subskrybentów, zbieranie materiałów i ponoszenie kosztów druków zaangażowana była sama wojewodzina bracławska. Przychylała się do oryginalnej koncepcji swego ojczyma edycji tekstów możliwie najnowszych we fragmentach w porządku chronologicznym według kolejności panowania królów polskich, a więc skompilowania podręcznika historii Polski z wiarygodnych autorów dawnych i nowych, dopuszczając daleko idące ingerencje wydawcy, zestawienie wybranych, adaptowanych fragmentów ułożonych wyłącznie według zamysłu edytorów. To dla wojewodziny bracławskiej wojewoda nowogródzki wyrażał swe zdanie o wartości dzieł autorów Zawadzkim na końcu zebranych, bowiem w takiej podręcznikowej koncepcji sprawa ta miała podstawowe znaczenie. Cel całego przedsięwzięcia według słów wojewody wyrażał się następująco. Władysławowskie zwycięstwa, kazimierzowskie zwycięstwa, nieszczęścia i intrygi, janowskie zwycięstwa i intrygi naród lub niech tworzą lub otucą, dlatego potrzebne panowania onych pamiątki i wielką dla ojczyzny przysługę. Jest charakterystyczne, że w trakcie dyskusji nad koncepcją zbioru pojawił się pomysł przeniesienia polemiki na łamy prasy, aby uczeni ojczyzny synowie jeszcze przydawali zdania swoje. We wszystkich wspomnianych wyżej przykładach bez trudu odnajdujemy motyw publicznego zobowiązania, wspólnej obywatelskiej aktywności zastępującej nieistniejące lub źle działające instytucje państwa.
Wzorce europejskiej administracji w XVIII stuleciu obejmowały coraz szerszy wachlarz takich zadań. Nie dziwmy się więc wysiłkom Rzeczypospolitej na rzecz utworzenia biblioteki publicznej z wymogiem egzemplarza obowiązkowego powiązanego z systemem obiegu o nowościach na rynku księgarskim, książnicy ze zbiorem możliwie kompletnym zabytków piśmiennictwa i możliwie pełnej bibliografii poloników, w najszerszym, można powiedzieć, estreicherowskim znaczeniu tego pojęcia, próbom edycji najważniejszych tekstów historiograficznych, prawnych, literackich dla przypomnienia zasad, praw, reguł i postaw czasów mocarstwowości Rzeczypospolitej, czy wreszcie staraniom na rzecz stworzenia systemu edukacji oraz powołania Akademii Naukowej. Przewrotnie można byłoby dołączyć przywłaszczenie archiwum Wielkiego Księstwa Litewskiego, które trzymano w nieświeskiej składnicy akt Radziwiłłów na podstawie XVIII-wiecznego falsyfikatu. Jednak nie próba oddolnej naprawy instytucji publicznej, lecz wyrazisty przykład bezwzględnej uzurpacji politycznej, prawdziwego sobiepańskiego panowania nad świadectwami przyszłości dla realizacji bieżących potrzeb. Podczas Sejmu 1968 roku Radziwiłłowie zatroszczyli się o zalegalizowanie tego stanu rzeczy przez konstytucję sejmową. Specyficzny sposób patrzenia na świat zewnętrzny i otaczającą rzeczywistość skłaniały do swoistej, jak dziś powiedzielibyśmy, polityki historycznej, obrony nie tylko Kopernika przed miejscem w indeksie ksiąg zakazanych, ale w skrajnych przypadkach nawet do obrony realności postaci Lecha, co zresztą wyrwane z kontekstu ośmieszało księcia Jabłonowskiego w oczach późniejszych biografów. Tę potrzebę starożytności, zakorzenienia w dawnych dziejach obserwujemy też w staraniach na rzecz prestiżu Jabłonowskich, na rzecz prestiżu rodu Jabłonowskich, w zastosowanym schemacie kreacji jego znaczenia, stopniowym marszu wstecz sięgającym w ostatecznej wersji do linii książąt pruskich z legendarnym Prusiasem na czele. Tak miała przebiegać aprecjacja dziejów własnego narodu, zaś mityczny Lech był w takiej konstrukcji elementem niezbędnym i najtrudniejszym do obrony. Sam Adam Naruszewicz, poddając w wątpliwość historyczne legendy, rozumiał jednak znaczenie tego typu prehistorii dla prestiżu narodu. Pisał w 1977 roku, cytuję: Powieści pierwiastkowe o narodach są to fundamenta, jakie w budowli, które choć w ziemi siedzą, niepozornymi się być zdają, przecież na ich mocy cała przyszłego gmachu wspiera się okazało. Tak więc grupa przedstawicieli magnackiej elity, aktywna w życiu publicznym do schyłku lat 70. XVIII stulecia, odgrywała specyficzną rolę integrującą, godną uwagi z perspektywy dziejów kultury narodowej, przeciwstawną w swych wektorach oddziaływania do dezintegrujących, degenerujących spoistość państwa, konfliktów wewnętrznych i fakcyjnej podporządkowanej osobistym czy rodowym interesom sobiepańskiej polityki zewnętrznej. Czynnikiem integracji wówczas nie mogły być też rozproszone modernizacyjne magnackie przedsięwzięcia gospodarcze, zwykle obliczone na autarkiczne potrzeby latyfundiów, przeznaczone dla zamkniętego kręgu wewnętrznego poszczególnych domen, można powiedzieć swoistego systemu merkantylistycznego w mikroskali.
Mimo tego trudno uznać pierwszą Rzeczpospolitą nawet w schyłkowym okresie jej istnienia za federację magnackich dominiów, czy niespójny zbiór magnackich państewek na wzór mozaiki suwerennych terytoriów powestfalskiej Rzeszy. Jakimś argumentem przeciw może być zjawisko opisane powyżej. To pokolenie elit politycznych Rzeczypospolitej, którego kres wyznacza śmierć Franciszka Bielińskiego, Jana Augusta Hylzena, Józefa Andrzeja Załuskiego czy Józefa Aleksandra Jabłonowskiego i które badacze dziejów kultury sytuowali na pograniczu epok, nazywali pokoleniem prekursorów oświecenia albo sarmackich erudytów, usiłowało według republikańskiej receptury erudycyjnych zachodnioeuropejskich wzorców odbudować niezmienne rzekomo instytucje ustrojowe oraz wspólnotową przestrzeń, ograniczoną co prawda do szeroko rozumianej dziedziny narodowej kultury, do kwestii stanowej samoświadomości, aksjologii, podstawowych specyficzny sposób pojmowanych interesów państwa, jak na przykład w sprawie utraconych ziem, nie wykraczając przy tym poza ramy sarmackiego świata. Mamy tu do czynienia ze swoistą adaptacją owych zachodnioeuropejskich wzorców. Przypomnijmy bowiem, że naczelną ideą erudycyjnego modelu kultury umysłowej był pełny obiektywizm poznania i niezależność od jakichkolwiek uwarunkowań politycznych, społecznych, wyznaniowych. I jeszcze jedna uwaga. Podczas realizacji wspomnianych wyżej wspólnych projektów okazywało się, że główną rolę odgrywa bieżąca polityka i na przykład bez politycznej kooperacji nie ma dostępu do bibliotek i archiwów rodowych. Wielka kwerenda Naruszewicza też obejmowała w zasadzie tylko zbiory stronników królewskich. Na zakończenie z pewną dozą publicystycznej swobody można zaryzykować twierdzenie, że to właśnie w wyżej przedstawionym magnackim kręgu inicjatorów, uczestników, mecenasów owych przedsięwzięć należałoby szukać pierwocin inteligenckiego XIX-wiecznego etosu działania w imieniu pozbawionego swej władzy narodu, starań na rzecz przechowania i rozwijania ojczystej kultury w trudnych warunkach, oddolnego tworzenia struktur temu służących. Tego typu środowiskowe uwarunkowania ułatwić mogą właściwe zrozumienie inspiracji tak bogatej, wszechstronnej aktywności księżnej Anny Jabłonowskiej. Dziękuję.